Hej, hej, witajcie moi drodzy na premierze zdrapki Polska, Polska. Tak, zdrapka bardzo ładna, czerwona. Mamy ładne kwiaty tutaj, to chyba są kwiaty. I musimy znaleźć wygrywającą liczbę, albo jeżeli znajdziemy motyla, wygrywamy do niego przypisaną kwotę. Wygrane się sumują, można wygrać pięć, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, pięćset, dziesięć tysięcy i sto tysięcy złotych. No dobrze, moi drodzy, mój dzisiejszy wkład to pięćdziesiąt złotych. Pomyślałem sobie, że ach, to Polska, Polska, bo to trzeba kupić tych drapek trochę więcej jednak. Zobaczymy, czy coś tu się uda wydrapać, moi drodzy. Zabieramy się do drapania. A mamy wygrywające liczby to trzynaście, osiem, cztery i sześć. Kochani, kochani, z-, zaraz, e, po tym przejdziemy do losowania i, e, będziemy wybierać dwie osoby, e, z rozdania. I żeby ktoś mi nie zarzucił, że kogoś sobie tak po prostu wybrałem w tym programie, sobie klikałem sobie, to powiedzmy ustalmy sobie, że pierwsza osoba, ósma, którą wylosuję, wygrywa pierwszą nagrodę, a trzynasta osoba, e, wygrywa drugą nagrodę. Będę prosił, losował jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i trzynasta osoba to będzie ta zwycięska, tak samo ta ósma. Dwie nagrody mamy, ósma osoba wygrywa i potem liczymy od nowa i trzynasta osoba wygrywa. No, tak, żeby to było sprawiedliwie, kochani, a nie tam już się program załaduje, pierwsza osoba wygrywa i druga. E, niech to trochę to trwa. <laughs> No dobrze, moi drodzy, to szukamy tych wygrywających liczb. Jak na razie nie ma. Zdrapka bardzo fajnie się ściera. Nie ma z nią jakichś tam większych problemów. trzydzieści cztery, no. Pierwsza zdrapka przegrana, tak, przegrana. Tak, pierwsza zdrapka przegrana. Kolejna zdrapka. Przybliżę może, mogę, czy nie mogę? O, trochę mogę was przybliżyć. Wygrywające liczby to trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery i dziewiętnaście. I szukamy. trzydzieści trzy nie ma, jeden nie ma, trzydzieści dwa nie ma, dwadzieścia siedem nie ma, szesnaście nie ma, dwadzieścia sześć blisko, osiemnaście nie ma, dwanaście nie ma. Mamy motyla, no zobaczcie, druga zdrapka już wygrana. No, no, no. I dwadzieścia osiem. No dobra, pod motylem mamy pięć złotych, moi drodzy, tak. Pod motylem mamy pięć złotych, my, my, my. I mamy pierwszą piątkę. Super. Dobra, kolejną. I szukamy wygrywających liczb. A wygrywające liczby to dwa, czternaście, dziewiętnaście i cztery. I szukamy trzydzieści, trzynaście, trzydzieści cztery, siedemnaście, dwadzieścia sześć, jeden, dwadzieścia trzy, trzy, trzydzieści jeden i siedem. Ta zdrapka niestety jest przegrana. Bierzemy kolejną. I mamy, tutaj mamy dwadzieścia trzy, dwanaście, siedem i cztery. I takich liczb szukamy. Mamy dwadzieścia pięć, czternaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden i sześć. Drugi rząd to dwadzieścia dwa, siedem. O, mamy siedem, wygraną mamy. Zostawmy pięć złotych, super. trzydzieści trzy, siedemnaście i dwadzieścia osiem. No to ekstra, mamy tutaj piątala kolejnego. No, no. Kolejna zdrapka. Mamy osiemnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy i jedenaście. A mamy dwadzieścia jeden, jeden, dwadzieścia siedem, siedemnaście i dwanaście. Kolejny rząd to trzynaście, dwadzieścia sześć, dziewięć, trzydzieści jeden i dziewiętnaście. Ta zdrapka jest przegrana. No dobra, jedziemy z kolejną. Wygrywające liczby to siedem, dwa, osiem i trzydzieści cztery. I szukamy. A mamy dwanaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, dziewięć, blisko, dwadzieścia siedem, sześć, dziewiętnaście, jeden i trzynaście. Zdrapka również jest pusta. Dobrze, kolejna. I szukamy. dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery i jeden. A mamy piętnaście, trzynaście, mamy trzydzieści pięć blisko, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, dwa, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, trzy i ostatnia to dwadzieścia dziewięć. Ta zdrapka również jest przegrana. No, jak na razie mamy tylko dziesięć złotych. Zobaczymy, czy coś się uda tutaj więcej wydrapać. Mamy szesnaście, dwadzieścia jeden, siedem i dwa. I taki szukamy. A mamy piętnaście, osiemnaście, dziewięć, czternaście, cztery, dwanaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć i osiem. Kolejna zdrapka pusta. Co to się dzieje? No dobra. Brałem zdrapki w lotni. <laughs> To chyba dlatego. No, siedem, dwanaście, siedemnaście i osiem. I szukamy. czternaście, siedem mamy wygraną. pięć złotych, super. Gramy dalej. dwa, dwadzieścia osiem, siedemnaście mamy wygraną. pięć złotych, super. Gramy dalej. dwanaście mamy wygraną, nieźle. Jakaś lepsza zdrapka, słuchajcie. dziewięć nie ma. piętnaście nie ma. Mamy motyl, super, pięć złotych. I dziewiętnaście nie ma, czyli mamy w tej zdrapce pięć, dziesięć, dwadzieścia złotych. Można dwadzieścia złotych? Tak, można, super. Mamy dwadzieścia złotych w tej zdrapce, to li, li, li. No jest to. O, kochani, ostatnia zdrapka. No, no, no. Czy będzie chociaż więcej niż połowa? No, zobaczymy. Mamy dwadzieścia siedem, trzy, dwadzieścia dwa i dziewięć. I szukamy, moi drodzy. Mamy dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy blisko, trzydzieści, cztery, osiemnaście, dwa, trzydzieści pięć, piętnaście, jedenaście i trzynaście. Nie ma, nie ma, nie ma. Ta zdrapka jest pusta. Tak, zdrapka jest pusta. No dobrze, moi drodzy.
Tak. Zdrapka jest pusta. To są wszystkie zdrapki przegrane, moi drodzy. I mamy trzy wygrane zdrapki. Tutaj mamy dwadzieścia złotych. Mamy pięć złotych. Tu mamy pięć złotych, czyli trzydzieści złotych wygraliśmy, moi drodzy. Czyli jesteśmy tylko dwadzieścia złotych do tyłu. No dobrze, przed nami tylko jeszcze losowanie, kochani. I ósma osoba wygrywa pierwszą nagrodę. Powiedzmy, że to po lewej, co była w rozdaniu. A druga osoba, trzynasta, od nowa losowana, wygrywa drugą nagrodę. Tak, żeby było uczciwie. Niech sobie ktoś nie myśli, że jakby ktoś sobie kogoś chciał ustawić, to jakby chciał w programie na przykład kogoś specjalnie sobie wybrać i założyć sobie, że to będzie zawsze ósma, to do jutra by losował. <laughs> Kochani. No dobrze, kochani. To zabieramy się do losowania. Poczekajcie i zrobimy sobie wyniki rozdania.
Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już na tym rozdaniu. Kopiujemy link do programu, który będzie losować dwie osoby. Ładujemy komentarze. No tak, mój komputer tak, laptop tak ładnie chodzi, że aż szok. E, to są, kochani, te dwie nagrody. Nagroda numer jeden i nagroda numer dwa. Nie wiem, czy widzicie myszkę, chyba tak. No dobrze, już się załadowało. I tak jak mówiłem, losujemy osobę ósmą i później losujemy aż do osoby trzynastej. I osoba ósma wygrywa i osoba trzynasta wygrywa. Żeby ktoś tak mi potem nie zarzucił, że wybrałem sobie dwie osoby, bo tak mi pasowało. A kochani, wyobraźcie sobie, że jakbyście chcieli kogoś tak naprawdę ustawić i wybraliście sobie wcześniej jakieś liczby, to to jest niemożliwe, bo musi, ktoś by musiał <laughs> losować ze dwa dni taką osobę, ale tak komentarze coś mi się nie chcą załadować. No, no, no. Nie wiem czemu. Słuchajcie, ja to odświeżę. Nie wiem czemu tak się to zadziało. O, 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 zadziałało. No dobrze, to liczymy do ośmiu. Osoba numer jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I teraz będzie osoba ósma i ta osoba wygrywa. I kto to będzie? Klikamy. Wika, Wika. Serdeczne gratulacje, kochana. Wygrywasz nagrodę numer jeden. No dobrze, kochani. I teraz losujemy jeszcze raz, tylko że klikamy do trzynastej osoby. I klikamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. I teraz jak kliknę, ta osoba wygrywa nagrodę numer dwa. I któż to będzie? Klikam. Drapię? <laughs> Nie, nie, to jest niemożliwe. Na jeden komentarz <laughs> może odpisałem i to jestem ja. No i co ja teraz <laughs> mam zrobić, słuchajcie? Nie, no normalnie nie dam rady. Eee, no nie wiem, kochani, no co robimy? No, słuchajcie, no dobra, ja się nie liczę, klikam jeszcze raz. No, ta osoba, która teraz wygra, wygrywa. A tą osobą jest Iza A. Drapiemy pierwszy milion, wszystko się zgadza. Dobrze. Kochani, czekam na kontakt czterdzieści osiem godzin. Waszym zadaniem jest pod tym filmikiem dać komentarz, że wygraliście, że wy to wy i musicie odezwać się do mnie na e-mail. E-mail jest podany pod tym filmikiem. czterdzieści osiem godzin na to macie. Jak już dacie ten komentarz, ja sobie w ten komentarz wejdę, będę wiedział, czy wcześniej braliście udział, czy nie braliście, więc to jest takie fajne. No dobrze, moi drodzy, no to dziękuję wszystkim za udział w zabawie. E, serdeczne gratulacje. E, no i kochani, no przypominam o Tipply. Jeszcze parę wpłat się uzbiera i robimy kolejne rozdanie. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, gdyż lecimy po tysiąc subskrypcji, a jak już będzie tysiąc subskrypcji, to kochani, zabiorę was do Gdańska Głównego na live'a mojego takiego prawdziwego, pierwszego debiutanckiego live'a ze zdrapkami. <laughs> No to dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!